Urząd Miasta Tarnowa uruchomił nową platformę współpracy z przedsiębiorcami zajmującymi się e-biznesem. W ramach nowego projektu tarnowscy przedsiębiorcy mogą wziąć nieodpłatnie udział w targach e-handlu w Katowicach szóstego kwietnia.
trzydziestu przedsiębiorców wyjedzie z nami na te targi, tam ponad dwa tysiące specjalistów, firmy zajmujące się typowo e-commerce'em, zajmujące się e-handlem. Po tym już jak skorzystamy z tego wsparcia na targach e-handlu, tarnowscy przedsiębiorcy będą mieli zaoferowane od Wydziału Obsługi Przedsiębiorców i od Tarnowskiego Klastra Przemysłowego zarówno wsparcie, jeśli chodzi o darmowe przestrzenie, i tutaj mówię o przestrzeniach desk na ulicy Wałowej, jak i również korzystną ofertę przestrzeni biurowych w inkubatorze przedsiębiorczości wraz z powierzchniami magazynowymi dla tego typu działalności.
Udział w targach mogą wziąć przedstawiciele firm z gmin wchodzących w skład aglomeracji tarnowskiej.
W ramach podpisanego porozumienia z aglomeracją tarnowską, czyli z ośmioma gminami sąsiednimi, proponujemy też te wyjazdy dla przedsiębiorców spoza Tarnowa, tak aby w pełni skonsumować te nasze porozumienia z, z gminami.
Chętni na taki wyjazd muszą się spieszyć, bo zgłoszenie trzeba wysłać do trzydziestego pierwszego marca.